No witam widzów, teraz akurat gram w Battlefield Play for Free.
Ze mną. Siema.
Jest też mój znajomy Oskar Twórca. On też gra, właśnie dołączył na serwer. No, jeszcze mamy w kolejce. Muszę chwilkę poczekać. Czekaj, ja na chwilkę muszę odejść.
Wychodzę z serwera. Wychodzę z serwera. Ej. Ej. A ja wyszłem.
Teraz dołączam! Ja cię!
A ja wyszłem dlatego, bo ktoś mi ciągle wkurza na Skype'ie, a w ogóle mi tak głosiki walą, że mnie uszy bolą.
No widzisz, to ja trochę ucisz. Bo ja ledwo, ledwo przez ten jak my gadamy, to ja ledwo, ledwo. Ej, właśnie powiedz mi, ty byś sobie chciał oszczędzać, żeby kupić Battlefield 3?
Tak nie. Ja sprawdzałam, ile to kosztuje na Allegro.
Ja widziałem za 5 dni z dostawy.
A ja widziałam droższe. Ja jeszcze bez dostawy. Nie. Więcej.
No ile?
Niż suwa.
Stuwa.
Oni są dużo.
Wiem. Samobójstwo!
Co?
Ale ja cię pierniczę. Samobójstwo niby.
No wyszłem.
Nie wyszło. Możesz jednak do nas wbijać, bo mam 15, a nie 16.
Nie chce mi się. Bo nie chce mi się.
Dlaczego?
Nic mi nie zrobiłeś, ale się wkurzyłem, bo chciałem by mieć kogo innego, jakiegoś innego żołnierza, a mam dwóch tych, no.
Co ja ci zrobiłem?
Szturmowców.
Teraz dupa nie dołączaj nigdy.
Szkoda, że nie można w Battlefieldzie usuwać żołnierzy.
Można banować.
Ale nie, chodzi o swoich.
Ale nie, chodzi o swoich.
Właśnie, szkoda.
No nie, ale można zamieniać. Zamieńcie imiona.
Nie, bo ja mam dwóch szturmowców, mi się nie chce mieć dwóch szturmowców.
A co się stało?
Nie, bo ja tu
Mój kuzyn się chyba obraził na mnie.
Mój kuzyn się chyba obraził.
Co? Piksel?
Ciekawe na czym soczek chodzi.
9 pikseli? Ja to... Soczek. Słaba nazwa soczek. Ja pierniczę, mnie znowu wywala.
<laughs> Ej, ja mówiłem do jego tego kuzyna, żeby on go dał na ten, no, na działkę.
Mówiłem do tego kuzyna, żeby on go dał na
No, ja mówię do niego, że on się nazywa Soczek, a on zrozumiał, co?
No.
Ja mówię do niego, że on się nazywa Soczek, a on mówi, co, Boczek?
Boczek? I mówię Soczek. Co? Groszek?
Ja mówię, Soczek. Co, Groszek?
<laughs> Ja pierdzielę. Grzesiek, Fefik. Ja pierdzielę. Ja bym w końcu powiedział, ty skurwysyn, daj mi spokój z pierdolonym soczkiem. Boczek. Ej, pan Boczek z kiepski, nie?
A on niby dostępny jest, ale go nie ma. Bo dzwoniłem do niego chyba już...
A jest tu może...
<laughs>
No musiałeś!
Co ci jest?
Kurna, wiesz co to robi wtedy, nie?
Ale co? Ja?
To wywala. Shitan!
To...
Ty, oni mnie zbanują, wiesz dlaczego? Bo ja nie mam broni, którą tu można mieć. To jest jakiś portugalski serwer. Jest kurde, Oman. Ja nie lubię Omanu, nie? To jest Zatoka Omańska, lepsza jest w Battlefield 3. To jest dwa razy lepszy. To jest chyba połączenie Basary i Omana.
A kto tu tą konfę ten ma? To jest twoja konfa?
Ej, Zatoka Omańska to jest połączenie Omana stąd i Basary. Ty kapujesz? Z Battlefield 3.
Gdzieś mnie zrespiło, ale chuj wiem. Wszystkie punkty są nasze, ale jaja nasze. Uhu, uhu. I like, uhu, uhu, I like, like. Ale nacisko. Gdzie jestem?
Ciekawe, co jest z Pixelem.
Ciekawe, co jest z Pixelem.
On przecież już jest wstany, bo on o 11 już jest wstany.
On przecież już jest wstany, bo on o 11 już jest wstany.
Dawno Pixel już jest.
Nie, a ty wiesz, że może nawet siedzieć do 12 może spać?
Nie, wiesz, że może nawet siedzieć do 12 może spać?
Przecież ja raz u niego byłem, ja raz byłem u niego na noc i
Ja pierniczę. To jest...
Ja byłem
ja tam się, się obudziłem o jakiejś tam
Co on ze sobą ma?
u niego na noc i ja się obudziłem o jakiejś tam chyba 9.
chyba 9.
No. Ty! U mnie maksymalny, której mogę spać, to jest... Nie wiem, nie... Siódma, nie, nigdy dłużej.
Ale nie, ale chodzi o to, że ja byłem u niego na noc raz i ja się obudziłem o 9, a ja
Więc nie wiem.
Ale nie, ale chodzi o to, że ja byłem u niego na noc raz i ja się obudziłem o 9, a ja musiałem czekać do 11.
musiałem czekać do 11. Aż on się obudził.
Aż on się obudził.
Nikogo.
Kogo ty dodałeś?
Nikogo.
Oskar Hinca dodał D, D I X
To jest soczek.
To jest soczek.
A.
Chciałem soczka dodać.
Chciałem soczka dodać.
No. No. Ja już późno wiem, jak to przejść. No dobrze. A więc widzowie, przerywam. Do zobaczenia.
O.
O.
Subskrybujcie, komentujcie, no i itp.
Nie.
A więc żegnamy się.
Nie.
No, do zobaczenia w następnym odcinku. No.